Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: Nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Święto podwyższenia krzyża, wyniesienia krzyża, wywyższenia krzyża, uwielbienia krzyża. Myślę, że każde z tych słów jest dobre. Każde z tych słów jest dobre, dlatego że dzisiaj świętujemy krzyż chwalebny. Dzisiaj świętujemy krzyż, znak naszego zbawienia. I zobaczcie, że na nas dzisiaj to nie robi aż takiego wrażenia, jak to mogło robić jeszcze kilka czy kilkanaście wieków temu, kiedy krzyż faktycznie był znakiem hańby. My jesteśmy przyzwyczajeni do krzyży, do krzyżyków. Krzyż jest ozdobą, krzyż może być kolczykiem, może być wisiorkiem, może być tatuażem, może być bibelotem. Krzyż może być bardzo piękny. Patrzymy na te krzyże i nie czujemy tego strasznego odruchu odrzucenia, jakiegoś, nie wiem, wzdrygnięcia, obrzydzenia. Bo dla nas krzyż już nie jest szubienicą. Dla nas krzyż nie jest ścianą, pod którą rozstrzeliwuje się ludzi. Dla nas krzyż nie jest może krzesłem elektrycznym. A krzyż przerażał ludzi w starożytnych czasach rzymskich i o to właśnie chodziło.
Ludzi skazywano na tę śmierć, rozbierano ich do naga, aby ich upokorzyć, przybijano ich do krzyża i pozostawiano, aby umierali powoli i boleśnie. Byli całkowicie wystawieni na widok publiczny. Cała idea polegała na tym, aby ludzie patrzyli, jak umierasz w ten straszliwy, upokarzający i bolesny sposób. Czasami ludzie spędzali kilka dni, zanim umarli, a często ciało jeszcze pozostawało na krzyżu, aby było zjedzone przez ptaki. Krzyż był straszny i miał być straszny. Krzyż był upokarzający i miał być upokarzający. Krzyż był publicznym pokazem potęgi Rzymu i miałby budzić strach w sercach ludzi. Krzyż był tak straszny, że przez pierwsze stulecia swojego istnienia Kościół nie przedstawiał ukrzyżowanego Chrystusa. Wspomnienie było zbyt bolesne, zbyt jakieś dramatyczne, zbyt straszne w umysłach ludzi. A dla nas dzisiaj stał się tylko symbolem. Jest jakimś znakiem, emocje opadły. Ale właśnie myślę, dlatego musimy sobie od czasu do czasu przypomnieć, dlaczego właściwie my się tak cieszymy z krzyża i dlaczego my go tak uwielbiamy. Myślę, że też dobrze to rozumieli pierwsi chrześcijanie, kiedy już zaczęli jakoś przedstawiać krzyże, to te krzyże były bardzo ozdobne. Albo przedstawiały właśnie często drzewo życia, z którego wyrastają gałęzie, z którego wyrastają liście, gdzie ptaki i różne zwierzęta mogą się schronić. Albo bardzo często był to krzyż ozdabiany drogimi kamieniami, złotem, jakimiś bezcennymi rzeczami, błyszczący cały. I do tego stopnia był ten krzyż bogaty, błyszczący, że w pewnym momencie przed Wielkim Tygodniem zaczęto ten krzyż przykrywać, tak jak to robimy dzisiaj, żeby jakby zapomnieć na chwilę o tej chwale krzyża, a jakoś skupić się na męce Chrystusa. I my krzyż, zobaczcie, uwielbiamy. My z krzyża się cieszymy. I myślę, że bardzo często można tak zrobić takie łatwe przejście, że chrześcijanie uwielbiają cierpienie. Że chrześcijanie uwielbiają, jak boli, że chrześcijanie uwielbiają, jak się cierpi, jak jest źle. Że chrześcijaństwo to jest właśnie taka religia cierpienia i każde twoje cierpienie to jest w ogóle dobre, pożyteczne i tak ma być, bo Chrystus cierpiał.
Cierp, duszo moja, będziesz zbawiona, bo jak nie wycierpisz, będziesz potępiona, jak mówią słowa jednej z pieśni pobożnych. Ale zobaczcie, tak nie jest. Bo my nie uwielbiamy każdego cierpienia. Bo my nie uwielbiamy każdego krzyża. My nie klękamy przed każdym bólem, każdą niesprawiedliwością, każdą, nie wiem, niewinną śmiercią. Jest tylko jeden krzyż, który jest krzyżem chwalebnym. Jest tylko jeden krzyż, który uwielbiamy i to jest krzyż Jezusa Chrystusa. A dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, na nim właśnie dokonało się to, jak nazywa tradycja i ojcowie Kościoła, dokonało się na nim takie święte oszustwo. Pan Jezus oszukał diabła. Wystrychnął go na dudka. Dlatego, że kiedy właśnie diabłu wydawało się, że nareszcie ma w ręku tego, który jest Synem Bożym, że nareszcie zniszczy, jakoś zmiecie z powierzchni świata tego, który jest Zbawicielem ludzkości, że go zmiażdży, to dokładnie w tym samym momencie, kiedy Chrystus umierał, a szatan zadawał mu śmierć, to Chrystus nas zbawiał. I Chrystus go zwyciężał. Dał się oszukać szatan. Dlatego uwielbiamy krzyż. Bo to jest, zobaczcie, znak nadziei, że wszystkie nasze boleści, cierpienia, wszystko to, co jakoś mamy tendencję nazywać krzyżem w naszym życiu, że to wszystko w Jezusie Chrystusie i w Jego krzyżu może znaleźć swój sens i rozwiązanie. Popatrzmy. Zobaczcie, bardzo dużo naszych krzyży to jest nasza wina. One wynikają bardzo często z naszego grzechu, z naszych słabości, z naszych jakichś zaniedbań, kombinacji. I my oczywiście później się skarżymy, że nas boli, ale jakbyśmy tak dobrze się przyjrzeli i poszukali, to w wielu tych naszych krzyżach znajdziemy tak naprawdę samych siebie jako ich autorów. I zobaczcie, krzyż Chrystusa jest tym krzyżem, który pozwala nam się nawrócić. Pozwala nam wyjść z tego zła, które powoduje, że my sobie jakiś krzyż nakładamy. To dzięki Jego krzyżowi możemy się nawrócić, możemy się podnieść, możemy przejrzeć na oczy.
Są też takie krzyże, które inni nam nakładają. Ale to, zobaczcie, również jest sprawa grzechu. I krzyż Chrystusa pozwala nam tych, którzy te krzyże nam nakładają, do tego stopnia ukochać, że my będziemy się modlić o ich nawrócenie. Zrozumiawszy, jak wielkie zło oni nam dokonują, nakładając te różne krzyże na kark, będziemy umieli się modlić o ich nawrócenie. I są w końcu takie różne zła, które też często nazywamy krzyżami, ale jakoś dla których, myślę, nie potrafimy znaleźć powodu i wyjaśnienia, które wydają się takie, nie wiem, przypadkowe, jakieś beznadziejne, takie bez wyjaśnienia, bezmózgie. I zobaczcie, że wtedy my możemy przeżywać takie cierpienie i taki krzyż, złączając je z Jezusem Chrystusem i z Jego krzyżem i nadać temu sens. I dlatego my się cieszymy z krzyża. Dlatego, że krzyż pozwala nam uszlachetnić cierpienie. Bo to nie cierpienie uszlachetnia człowieka, ale człowiek uszlachetnia cierpienie. Dzięki krzyżowi Jezusa Chrystusa. I to jest ten jedyny krzyż, przed którym klękamy. To jest ten jedyny, który unosimy wysoko i śpiewamy chwała. To jest ten jedyny, na widok którego możemy się uśmiechnąć, bo w nim jest nadzieja. I to jest treść tego dzisiejszego święta. I do tej radości was zapraszam. Kiedy będziecie dzisiaj robić znak krzyża, to postarajcie się nie robić go szybko. Postarajcie się go zrobić powoli, spokojnie. Ogarnijcie siebie tym krzyżem i uśmiechnijcie się, bo to jest znak naszej nadziei. Amen.